Siemano, rozpoczynamy nową serię, w której chciałbym Wam zaprezentować WiFi Pineapple Mark 7. Dzisiaj zajmiemy się unboxingiem i konfiguracją, natomiast w następnych odcinkach postaram Wam się wytłumaczyć wszystkie funkcje, jakie ten ananasek posiada. Więc zaczynamy. To jest wersja Tactical, jest jeszcze Standard i Enterprise. Potem Wam opowiem, czym te wersje się różnią, ale w tej wersji Standard dostajemy też w gratisie, znaczy w zestawie, to nie jest gratis, przecież płacimy więcej za tę wersję, dostajemy torbę taką od Hak5. I myślę, że zaczniemy sobie od samej torby tak naprawdę, bo to jest szybki, szybki strzał, a potem lecimy już z ananasem. Ta torba jest dość mała, w zasadzie zmieści się tutaj niewiele. Tutaj możemy włożyć właśnie ananaska, tutaj mamy też taką kieszeń, kieszeń na zamek, tu jest kieszeń też na zamek, no i dwie mniejsze kieszenie. Po tej stronie też widzimy coś takiego i to w sumie wszystko. Torba wygląda fajnie, ale jest strasznie mała, no i wydaje mi się, że to nie są najlepsze materiały, z jakich mogliby to zrobić. Lecimy dalej. Dobra, w środku opakowania mamy kilka gadżetów. Taki gadżet na przykład, który możemy podpiąć sobie do kluczy. Naszywka, na plecak, czy gdzie tam chcemy. Instrukcja obsługi i wlepka. Wlepka, która pasuje idealnie do obudowy WiFi Pineapple. Możemy w ten sposób sobie ją przykleić. No i to, co nas najbardziej tak naprawdę tutaj interesuje, czyli sam ananasek. Z przodu on ma wejście USB 2.0. Tutaj jest zasilanie na USB typ C. Tym USB typem C też możemy się podłączyć do komputera. No i przycisk Power lub Reset. Trzy wejścia antenowe. Sam w sobie ananas obsługuje tylko 2,4 GHz w tej wersji. Dopiero w Enterprise tam jest opcja 5 GHz, ale możemy rozszerzyć funkcjonalność naszego ananaska, dokładając kartę sieciową, o czym będzie w następnych materiałach. Tak to się prezentuje. Odkładamy na bok, bo to jeszcze jest kabelek USB typu C do USB typu C. I to wszystko. Lecimy z konfiguracją, ale najpierw porównanie różnych wersji ananaska. No i dobra, jesteśmy na stronie sklepu. Tutaj jest wypisane porównanie, więc możemy sobie łatwo to zobaczyć. Jak widzicie, u nas na sklepie na razie nie ma dostępnych tych ananasków, natomiast one będą dostępne za niedługo, więc możliwe, że kiedy ten materiał już oglądacie, to że już one są u nas na sklepie. Czym się różnią te wersje? Wspomnę tylko, że ta wersja Enterprise jest niemożliwa do zdobycia i tak naprawdę Hak5 też nie wie, kiedy ją będą mieli, więc nie oczekujcie, że ją będziecie posiadać, natomiast tak naprawdę ona jest niepotrzebna według mnie, o czym zaraz Wam opowiem. Tylko jeszcze tutaj zauważcie, że jeżeli chcecie, możecie wpisać się na listę mailową i dzięki temu dostaniecie powiadomienie na maila, kiedy przyjdzie konkretna wersja ananaska do nas na sklep. Wersja Standard i Tactical to są tak naprawdę dokładnie te same ananaski. Różnica jest taka, że w wersji Tactical mamy tą torbę, którą Wam pokazywałem na samym początku odcinka i te wlepki i te dodatki. I to tyle. Wersja Standard po prostu jest bez niczego.
Sam ananasek. No i kabel USB. Natomiast wersja Enterprise to jest taka dowalona wersja, według mnie niepotrzebnie, z tego powodu, że jest ciężka, nie sprawdza się w takich mobilnych pentestach, nie schowamy tego do plecaka w taki łatwy sposób. Ona za to wspiera przynajmniej 5 GHz już od samego początku, natomiast w tej wersji standardowej Tactical też możemy mieć 5 GHz, tylko trzeba dołożyć sobie kartę sieciową. Jaką kartę sieciową i jak to zrobić, to będzie w jakimś następnym odcinku, gdzie Wam będę pokazywał właśnie w jaki sposób uruchomić 5 GHz na Ananasie. Ma większy zasięg, więcej RAMu, lepszy procesor, więcej pamięci wbudowanej, więcej złączy typu USB 3.0, USB typ C, wejścia gigabitowe. Jakieś LEDy tu są jeszcze, jest zasilanie, które jest w ogóle osobno zrobione, nie w taki sposób jak w tej mniejszej wersji, gdzie mamy jakby ten sam kabel do wejścia, do podłączenia się z komputerem i jako zasilanie. Ona jest taka dowalona, według mnie niepotrzebna jest ona w testach penetracyjnych, bo oprogramowanie na obu, na tej zwykłej i na tej dowalonej jest dokładnie to samo, więc jakby funkcje pozostają te same, a zasięg małej i jakby mobilność według mnie przewyższa wszystkie możliwe rzeczy, które ma ta wersja dowalona. Dobra, lecimy sobie z konfiguracją ananaska. Żeby skonfigurować ananaska, musimy wejść sobie na to IP, które tutaj jest wpisane, czyli 172.16.42.1 razem z portem 1471. No i ok, witam nas ananasek, jest właśnie podłączony do mojego komputera i możemy rozpoczynać sobie konfigurację. Pokażę Wam taką standardową konfigurację i to w zasadzie tyle. Przejdziemy sobie przez jakieś te funkcje, ale w ogóle Wam nie pokażę, jak te funkcje działają, bo chcę to zrobić w osobnych odcinkach. Dlaczego? Dlatego, że w przyszłości, jak będziecie chcieli sobie przypomnieć coś, to możecie odpalić konkretny odcinek, który będzie krótki, treściwy i tam nie będzie żadnych dodatków. Nie będziecie musieli marnować czasu, a sobie przypomnicie dzięki temu szybko funkcję, co ona robi, jak to działa, jaki jest atak, jakie są zabezpieczenia przed tym atakiem i tak dalej, i tak dalej. Ok, pierwsza opcja to tak, musimy wybrać, w jaki sposób chcemy się łączyć z naszym ananasem. Możemy łączyć się poprzez sieć i wtedy można skonfigurować tak, jak tutaj jest na obrazku, czyli przez telefon na przykład naszego ananasa, no ale jako że ja mam podłączone bezpośrednio do laptopa, tak jak jest na tym obrazku, to sobie wybiorę tę opcję. Ona jest stabilniejsza i też ją zalecam Wam na samym początku. W tej opcji może Wam się coś wysypać. Dobra, lecimy. Na początku mamy <clears throat> wypisane standardowe rzeczy, które po prostu weszły w ostatniej aktualizacji, ale ok. I teraz hasło do roota, czyli do tego głównego administratora. Ja sobie wpiszę jakiekolwiek tak naprawdę.
Bo to tylko prezentacja. Wybieramy sobie +2, bo taki jest czas w Polsce. I teraz mamy sieć zarządzaną i otwartą. Czym one się różnią? Zarządzana jest tylko dla nas i dla nikogo innego. To jest sieć, przez którą my będziemy operować ananasem. A sieć otwarta jest dla wykonywania różnych pentestów, czyli chcemy, żeby klient ją zobaczył i się do niej podłączył. Więc tutaj warto wpisać sobie coś w stylu Free Wi-Fi. Wybieramy sobie Polskę. Możemy ukryć te sieci otwarte, bo w sumie jesteśmy podłączeni przez kabel, więc one nie muszą być jakoś tam wysunięte na zewnątrz, ale nie zalecam w sumie ukrywania, bo z tym kablem różnie to bywa z ananasem. Wiecie, to jest takie trochę niedopracowane oprogramowanie. Warto mieć jakąś zapasową możliwość połączenia się z Pineapplem. Przez otwarte Wi-Fi też się da połączyć. W sensie jak się połączycie z otwartym, to też wejdziecie na ten panel konfiguracyjny. Jeżeli na przykład byście zapomnieli hasła do tej zarządzającej sieci. To sobie, nie wiem, ananas wpiszę. Też jakieś tam standardowe hasło. No i dobra, lecimy. Tu są filtry. Ja je zostawiam puste. Klikam sobie, żeby blokował, ale nie blokował, ale nic tu nie wpisuję, więc w zasadzie nic nie blokuje. Możemy po prostu ustawić filtry, że na przykład tylko ten Mac może się łączyć z ananasem, albo ten Mac nie może, albo coś takiego, wiecie, takie standardowe rzeczy. Wybieramy sobie motyw, ja wybiorę sobie ciemny. Musimy potwierdzić regulamin oczywiście. No i to jest wszystko. Teraz czekamy, aż się odświeży stronka i już będziemy w panelu ananaska. No i dobra, logujemy się, cyk. Wychodzi takie powiadomienie na samym początku, gdzie Pineapple nas informuje, w jaki sposób może się łączyć z internetem. I to jest dość istotne w sumie, bo jeżeli się połączymy z internetem, to możemy wgrać aktualizację. Jeżeli będziecie mieć nowego Pineapple'a, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że tam nie ma najnowszej wersji oprogramowania, więc musicie sobie ją zaktualizować. Przejdźmy sobie do tych <clears throat> ustawień sieci i Wam pokażę, jak to się robi od razu. Tutaj po tej lewej stronie właśnie wybieramy sobie, z jakiej karty sieciowej ma korzystać ananas do połączenia się z siecią. Wybieramy scan, wybieramy swoją sieć, wpisujemy do niej hasło, connect. No i jesteśmy połączeni już. Jeżeli byśmy mieli moduł na 5 GHz, tutaj by się wyświetlało więcej tych kart do wyboru i oczywiście by było napisane, że to jest 2, 4 i 5. Jak jesteśmy połączeni, ja sobie tylko kliknę, żeby tutaj się nie wszystko pokazywało. To jest taka opcja, że można właśnie pod nagrywki sobie włączyć i wtedy te wszystkie adresy są mniej więcej ukryte. W sumie skoro jesteśmy już w ustawieniach, to możemy przez te ustawienia sobie przejść. W tej pierwszej zakładce możemy pisać jakieś tam skrypty. Możemy zmieniać sobie hasło administratora, czas. Widzimy tutaj takie statystyki, ile jest zajęte, jakie mamy podłączone urządzenia do samego Ananasa. Możemy sprawdzić sobie aktualizację, jak tutaj klikniemy, a tutaj zmieniamy motyw. No możemy też tego clouda od Hack5, to może jakiś osobny filmik bym o tym nagrał, jak skonfigurować sobie takiego clouda. Wtedy byśmy mogli zdalnie zarządzać Ananasem. Networking, tutaj możemy właśnie to łączyć się z naszym routerem, z naszym Wi-Fi. Interfejsy tutaj są na przykład tak, to jest właśnie ten do zarządzania, ta sieć do zarządzania, którą Ananas utworzył. Kolejna zakładka, wybieramy sobie rodzaj oprogramowania, czy to ma być stabilna wersja, czy beta, jakieś eksperymentalne funkcje. Tak naprawdę ja nie chcę za bardzo tłumaczyć Wam tego, bo to chcę, tak jak mówię, na osobnych filmikach zrobić, więc nie chcę Wam za dużo czasu na razie zajmować. Diagnostyka, pomoc, jakieś licencje. Dobra, lecimy szybciej i lecimy dalej. Pierwsza zakładka dashboard, tutaj mamy podsumowanie tego, co się dzieje. Jeżeli tutaj macie włączone jakieś kampanie na Ananasie, podłączonych klientów, nie wiem, nowa wersja aktualizacji wyszła, oprogramowania, tutaj to wszystko będzie wypisane. Od razu tutaj na górze też są powiadomienia. Tutaj mamy jakieś, jak coś się dzieje na Ananasie, to tutaj się wyświetla, w zależności jak ważny jest komunikat, to też się zmienia kolor. Jakby było coś mega ważnego, to był czerwony, jest niebieski, czyli że to jest tylko informacyjne. Jest terminal, terminal odpala nam webshella, gdzie możemy po prostu pisać tak jak na Linuxie sobie różne komendy. Potem są trzy kropeczki, trzy kropeczki, help, sprawdzenie aktualizacji, rodzaj właśnie połączenia, czy to przez kable Ethernet, czy przez sieć Wi-Fi, wylogowanie jakieś tam standardowe, tak, restart i wyłączenie Ananasa. Potem są kampanie. Kampanie to są takie zautomatyzowane rzeczy, czyli że na przykład, nie wiem, skanuj sieć, a potem zrób to i tak dalej. Można takie rzeczy tutaj sobie poustawiać, potem z tego raporty się robią. Potem jest taki moduł od właśnie tych wszystkich sieci, czyli od tej otwartej i od tej zarządzanej. Tutaj możemy sobie je ustawiać, możemy na przykład Evil zrobić, tak zwany hotspot, jakieś funkcje enterprise, klientów tutaj będziemy mieć wypisanych ci, co się połączą z tym otwartym Wi-Fi na przykład. Także tutaj możemy zmieniać te ustawienia, możemy sobie BSSID zmieniać, możemy kanał od tej sieci i tak dalej, i tak dalej. No tych funkcji jest sporo, nie chcę zajmować czasu, lecimy dalej. Recon to jest, ja najbardziej chyba lubię właśnie tę opcję, to jest do skanowania po prostu to, co się dzieje wokół. Klikamy sobie, jak długo chcemy, żeby skanowało, no i wtedy jak klikniemy scan, to nam się wyświetlą klienci, którzy zostaną wykryci, access pointy i klienci. Jako że ustawiłem tylko 30 sekund, to będzie tych klientów mało, natomiast jeżeli miałbym podłączoną kartę Wi-Fi, to na 5 GHz, To jest w ogóle tak, by the way, karta od Alpha Network, która współpracuje z Ananasem. I ustawiłbym na przykład na 5 minut skanowania, to miałbym ponad 100 klientów. Mimo że mieszkam w miejscu, w małej miejscowości, gdzie jest mało osób i wokół mnie też jest mało ludzi, którzy mają te routery i tak dalej, to mimo wszystko wykryłoby mi ponad 100, więc zasięgiem Ananas naprawdę jest kozacki. No i dobra, widzimy, że coś już tutaj się pojawiło, klienci, jakieś urządzenia, routery, tak, to wszystko tutaj widać. Możemy sobie kliknąć na jakąś sieć i tutaj mamy różne rodzaje ataków, w zależności na jaką sieć klikniemy, jakie ma zabezpieczenia ta sieć, tutaj różne ataki się wyświetlają. Możemy deautentykację włączyć, możemy sklonować sobie tą sieć, możemy ją pobrać sobie handshake z niej, wtedy handshake'i się pojawiają tutaj. Kolejna opcja to jest logging, czyli wszystkie rzeczy tak naprawdę, co się dzieją w systemie, możemy sobie tutaj zobaczyć historię zdarzeń. I tutaj jest bardzo fajny moduł, bo to jest właśnie moduł do modułów. <laughs> Tutaj sobie instalujemy moduły, które są dodatkami, tak, do Pineapple'a, a nie w samej jakby funkcjonalności Pineapple'a, ale one są mega potężne. W sensie one rozszerzają możliwości Ananasa i one są naprawdę istotne. Mamy takie rzeczy jak Evil Portal. Generalnie, tak jak mówię, nagram o tym osobne odcinki. Pakiety to są takie pakiety jak na Linuxie, gdzie tam piszecie sudo apt install i coś tam, to tak samo tutaj możecie to zrobić interfejsem graficznym. Poczekamy chwilę, aż się one pobiorą i Wam zaraz pokażę. O właśnie. I tak samo tutaj widzimy, które są już zainstalowane. Aircrack na przykład jest zainstalowany, tak? Ale jak sobie coś tam, nie wiem, losowo wpiszę, to widzimy, że inne pakiety nie są zainstalowane. System, na którym operuje Ananas, to jest OpenWRT i te pakiety właśnie, które współpracują z OpenWRT, są tutaj dostępne. Develop. Dlaczego jest taka opcja? Bo możemy sami moduły dodawać, tworzyć. Społeczność tworzy takie moduły. Niektóre są w sumie nawet ciekawe, więc tutaj jest jakby stronka do doka, gdzie możecie przeczytać, jak to się robi i tak dalej, od czego zacząć. No i w sumie to jest wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji i do śledzenia całej serii. Myślę, że to będzie bardzo ciekawe, gdy będę opisywać każdy z modułów. Możecie się dowiedzieć coś ciekawego, może Was przekonam do zakupu. Kto wie. Do usłyszenia. Dzięki za uwagę, Krystian.